Cześć moi kochani, dzisiaj jest trochę inny charakter słowoterapii. Nie występuję jako narrator, ale tutaj tete-a-tete z wami. A to dlatego, że chcę wam opowiedzieć o pewnym projekcie. Ten projekt narodził się z mojej własnej potrzeby, z potrzeby mego serca, ale z czasem okazało się, że to dotyczy większości z nas. Tak naprawdę to większość ludzi nie uporała się ze swoim wewnętrznym dzieckiem, porwani przez tą dorosłość, nie mieliśmy czasu na zastanowienie się, nie mieliśmy czasu, żeby dać odpowiednią ilość czułości, nie mieliśmy czasu, żeby po prostu zrozumieć. Później idzie to już jak takie domino, jak kostki domina. I te relacje szwankują. Nasze relacje z sobą samym, relacje z naszymi dziećmi, jeśli je mamy, relacje z rodzicami, relacje po prostu z innymi ludźmi, relacje z całym światem. I tutaj będę Wam w przestrzeni słowoterapii od czasu do czasu prezentowała poszczególne dni. Ten proces można wykorzystać na wiele sposobów, bo są to materiały do przepracowania samym sobą, są to ćwiczenia do wykonania, są to grafiki, które można wykorzystać na swoich social mediach, są to różne cytaty, które można wydrukować, do których można wracać, które można zapisać. Jako bonus tam poruszam również inne bardzo ważne tematy, takie jak manipulacja w relacji rodzic-dziecko i odwrotnie, jak rola dotyku, złość, choroba, odkupienie, biblioterapia, co jest mi bardzo bliskie, ponieważ ja piszę i stosuję tą terapię poprzez pisanie i arteterapia. Rytuały powrotu do siebie, gry planszowe, gry wielopokoleniowe i mnóstwo, mnóstwo bibliografii, z której możecie skorzystać, ale także rzeczy do posłuchania, do obejrzenia, odsyłacze, gdzie możecie to znaleźć. Są to wartościowe filmy, jest to wartościowa muzyka, są to wartościowe artykuły. A więc daję Wam wszystkie narzędzia, z których korzystam ja sama, ubrane w język literacki, jakim się posługuję, opracowane na podstawie moich własnych doświadczeń, ale też na podstawie literatury. No i wszystko to ujęte w kontekście takiej głębokiej intuicji. Jest to proces podobny, jaki, jakich dokonywaliśmy w lekturze Deszczu Tańcz, a więc taki literacko-terapeutyczno-psychologiczny, ale też bardzo, bardzo rzeczowy. Mam nadzieję, że będzie to przede wszystkim również świetna lektura, chwila odpoczynku i skuteczny powrót do swego wewnętrznego dziecka, bo można mieć lat siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, można zejść z tego świata, nie uporawszy się z tym problemem.
Także nigdy nie jest za późno, ale zawsze jest w sam raz i bez względu na to, ile masz lat teraz, w tej chwili. Może tak jak ja jesteś po pięćdziesiątce, że masz lat siedemdziesiąt i myślisz, że już przegapiłaś ten moment. Nie, nie, nie kochana, nie przegapiłaś. To jest teraz najlepszy moment. I chcę Wam powiedzieć, że życzę Wam dużo czułości do siebie w drodze do siebie. Więc zaczynamy naszą podróż bez ściemy, serdeczną, prawdziwą i uczciwą. Wiemy, i to jest taki wyświechtany frazes, że na drodze do siebie, w drodze do siebie bardzo ważna jest akceptacja, bardzo ważna jest miłość, bardzo ważne jest zaufanie. I jako dzieci nigdy nie dostaliśmy tego w sam raz. I nigdy tego w sam raz nie dajemy naszym dzieciom, jeśli mamy, nie obdarowujemy w sam raz innych ludzi ważnych dla nas, bo ciężko to odmierzyć jakimś centymetrem, ciężko to odmierzyć łyżeczką, czy położyć na wadze. Każdy z nas był kochany albo za dużo, albo za mało. Był albo rzucony w otchłań życia, dosłownie i w przenośni, taka jazda bez trzymanki, albo też trzymany był pod kloszem, a później życie nam urządzało taki zimny prysznic, jak wypadaliśmy nagle spod tego klosza. Także po prostu wszyscy mamy za uszami w jakiś sposób. My jako rodzice, rodzice wobec nas jako dzieci, my wobec innych ludzi to niesiemy. Żeby tego nie eskalować, żeby zacząć od jakiegoś momentu, to ważne jest, żeby po prostu wybaczyć i przeprosić. Więc wybaczyć ten brak uwagi, brak zrozumienia, brak czasu naszym rodzicom, bo im nie zawsze było łatwo i z pewnością się starali jak najlepiej, a jeśli się nie starali, to z jakiegoś powodu, często też niezależnego od nich, bo tak mieli to wychowane i to się tak ciągnęło aż do nas, ale jak wiemy, nie zaczęło się od nas. Ważne jest, żebyśmy po prostu stanęli uczciwie i wybaczyli i przeprosili, bo prawdziwe życie właśnie zaczyna się od tego momentu, kiedy oddamy to, co nas bolało i kiedy też przyjmiemy na klatę to, co bolało innych z naszego powodu. To dzisiejsze oczyszczenie, to wybaczenie i to przeproszenie zacznij też od takiego głębokiego przytulenia siebie. Bo żeby zrozumieć innych, to musisz najpierw zrozumieć siebie z perspektywy czułości i z perspektywy miłości. Spróbuj siebie przytulić tak na trzydzieści sekund. Po prostu bardzo mocno na trzydzieści sekund albo na minutę. Ale zauważysz, że wcale to nie jest łatwe. A jeszcze bardziej trudne jest, kiedy staniesz przed lustrem i spróbujesz siebie przytulić z uważnością. Ja próbowałam to ćwiczenie przeprowadzić z moją mamą. To pokolenie wielkich serc było bardzo szorstkie. I jakże trudno, z jakim zażenowaniem ogromnym moja mama próbowała siebie przytulić i powiedzieć do siebie kilka ciepłych słów w lustrze. Na początku nie przechodziło jej to przez gardło. Była bardzo zawstydzona bliskością, jaką próbowała dać sobie samej. Z pewnością nie było to łatwe, bo była już siódmym dzieckiem, najmłodszym w swojej rodzinie. Urodziła się w czasie wojny, kiedy babcia musiała siedzieć z nią w piwnicy, kiedy bali się, że za chwilę drzwi się otworzą i Niemiec wrzuci granat do środka. Więc to malutkie dziecko nie mogło w takim momencie oczekiwać jakiejś czułości, uważności od swoich rodziców, bo jego rodzice troszczyli się tylko o to, żeby ono przeżyło. Byli sami w takim ogromnym, wręcz zwierzęcym strachu o życie swoich dzieci i o siebie. Moja mama, jak powiedziałam, była najmłodszą osobą wśród rodzeństwa i jej rodzeństwo było starsze od niej o jakieś dwadzieścia lat, kilkanaście lat. Więc tutaj też nie było takiego zrozumienia. Jak widzicie, różne są uwarunkowania. To przytulenie siebie naprawdę nie jest łatwe. Ale właśnie cały proces nie jest łatwy. I zadanie na dziś: wykonaj swoją mapę wspomnień. To wszystko brzmi banalnie, ale kiedy się zmusisz nawet do tego, usiądziesz, weźmiesz kartkę papieru, weźmiesz kredki i spróbujesz to zrobić, to w czasie tego kilkuminutowego procesu zauważysz, jak ty się zmieniasz. Zauważysz, jak zmieniają się uczucia w tobie, bo bez względu na to, jakie było twoje życie, zawsze w tym życiu były takie miejsca, gdzie skrywałaś się, skrywałeś się ze swoją wrażliwością. Więc usiądź teraz, weź kartkę papieru, weź kredki i w środku narysuj kółko, pisz tam ja, bądź też swoje imię, bądź też serce narysuj i zrób taką swoją mapę wspomnień. Od ciebie będą biegły kreski łączące i napisz. Niech ci to przychodzi spontanicznie, to będzie przychodziło ci spontanicznie. Osoby, które wywołują ciepło w twoim sercu. U mnie była to ciocia, babci w sumie mało pamiętam. Był wujek, który gdy rodzice byli nieobecni, to on zawsze był pod ręką, reperował mi rower. To była moja siostra, która nauczyła mnie czytać i pisać w wieku kilku lat, co otworzyło mi drzwi do wspaniałego świata wyobraźni i owocuje do dzisiaj. Ja już nigdy nie czułam się samotna, nawet kiedy Bywałam bardzo samotna. To będą smaki zapamiętane. Być może truskawek ze śmietaną, być może zupełnie co innego. Te wspomnienia przypomną Ci również, jak czułeś, czułaś się wtedy kochana, zaopiekowana, co dawało Ci poczucie bezpieczeństwa. A później pójdź do lasu, pójdź nad rzekę, ale nie bezrefleksyjnie, nie ze słuchawkami w uszach. Usiądź na brzegu, przymknij oczy, dotykaj kory, wchłaniaj zapachy. Zapach liści, zapach ziela. Do mnie przyszło na przykład, jak będąc dzieckiem bawiłam się kwiaciarkę, jak zbierałam rzęsę wodną w rowach melioracyjnych i później sprzedawałam ją moim wyimaginowanym klientom. Zobaczysz, jak fascynująca jest taka podróż we wspomnienia do świata, który być może był tylko twoim udziałem. Jeśli uda ci się ten proces, jeśli zrozumiesz to swoje dziecko, bo z niego się nie wyrasta, to po prostu jestem o ciebie spokojna, bo łatwiej ci będzie zrozumieć swoje dzieci, łatwiej ci będzie też zrozumieć różne decyzje swoich rodziców, ale też będzie łatwiej ci po prostu żyć w tym świecie i rozumieć po prostu innych ludzi. Gdyby wszyscy ludzie ten proces przeszli, to byłoby dużo mniej różne, różnego rodzaju kłótni, konfliktów, łez. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia i do zobaczenia w następnej słowoterapii. Jeśli mogę prosić o to, żeby zostawić lajka, zostawić subskrypcję, bądź też podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzu, to będę bardzo wdzięczna. Na razie, trzymaj się, cześć!